H T C One M osiem to przykład smartfona, który ma swój nietuzinkowy design. Nie musi kopiować wyglądu iPhone'a, żeby wyglądać pięknie. Dwa grille głośników Boom Sound pod i nad ekranem oraz obudowa wykonana w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ze szczotkowanego aluminium zwraca uwagę i wyróżnia się spośród konkurencji. One M osiem to multimedialny kombajn, który zarazem jest dziełem sztuki. Oto recenzja nowego H T C One M osiem. Na tej recenzji przedstawię plusy i minusy H T C One M osiem zamiast ogólnego omówienia urządzenia. Zacznę od cech, które mi się bardzo spodobały, wspomnę o tych, które potrzebują niewielkich poprawek i tych, które nie powinny były się znaleźć w tym telefonie. Mógłbym bez końca zachwycać się wyglądem One M osiem. Minimalistyczny, elegancki i unikatowy design tego urządzenia jest niezaprzeczalnym plusem. Zimne aluminium dodaje prestiżu, głośniki Boom Sound nadają H T C charakteru, zaś paski od anten zostały wkomponowane w obudowę tak, że tylko dodają jej uroku. Precyzja wykonania to niezaprzeczalna zaleta M osiem. Nie ma mowy o luzach, trzaskach czy chybotliwych klawiszach. Temu wszystkiemu One śmieje się w twarz. Pięciocalowy wyświetlacz Super L C D o rozdzielczości Full H D jest w ścisłej czołówce najlepszych ekranów. Mimo użytej technologii kolory są żywe, a obraz wyraźny i ostry. Przy maksymalnej jasności używanie telefonu w słońcu nie stanowi żadnego problemu. Na pochwałę zasługuje Gorilla Glass trzy, który nie dało się zarysować mimo miesięcznego użytkowania bez folii ochronnej. Boom Sound. Można się kłócić, że dobre głośniki w telefonie to rzecz zbędna. Może i tak, ale skoro można je mieć, to czemu nie? A po używaniu Boom w H T C dobre głośniki okazały się być przydatne. Tak małe rzeczy jak okazjonalne słuchanie muzyki bez słuchawek czy oglądanie filmów na YouTubie stało się nieporównywalnie przyjemniejsze z dobrym dźwiękiem. Po prostu. Moc. Czterordzeniowy procesor i dwa gigabajty ramu robią swoje. Nowy One udźwignie wszystko. Do tego Snapdragon osiemset jeden jest energooszczędny, co pozwala na więcej operacji przy dłuższej żywotności baterii. Bateria. Ktoś powie tylko dwa tysiące sześćset miliamperogodzin. Tylko, a może aż? Tak, dwa tysiące sześćset to mniej niż konkurencja, ale to są lepiej zagospodarowane miliamperogodziny. One bez problemu wytrzyma jeden pełny dzień. Od ósmej rano do późnego wieczora to klasyczny cykl, do którego M osiem zostało przystosowane. To znaczy włączone Wi-Fi, trzy G, Bluetooth, lokalizacja, automatyczna jasność. Przy przeglądaniu internetu i pisaniu na Messengerze, intensywnym oglądaniu nine gaga i wielu innych. Jeden dzień przy dosyć ciężkim użytkowaniu i o dwudziestej zostanie jeszcze kilka procent dla Sports Trackera i roweru. Myślę, że przy oszczędzaniu energii i spokojniejszym użytkowaniu dwa dni pracy na jednym ładowaniu wchodzą w grę. Motion Control. Idiotycznie położony przycisk blokady to minus tego modelu. Gesty oddają jednak część honoru i pozwalają na odblokowywanie telefonu poprzez przesunięcie palcem po zgaszonym ekranie. Działa to zaskakująco dobrze, ale urządzenie musi zostać podniesione, leżąc na płasko nie zadziała.
Plus minus, Sense U I. Sense w odsłonie szóstej mam doświadczenia dobre i złe. Z pewnością jest to najładniejsza stylistycznie nakładka na rynku, ale jest w niej kilka niedociągnięć. Ekran blokady nie nawiązuje do minimalistycznego designu i tak samo ikony. Miejmy nadzieję, że wraz z przystosowaniem do Lollipopa stylizacja nawiąże do piątej odsłony Androida. Menedżer zadań wydaje mi się być mniej praktyczny niż ten TouchWiz chociażby. Słyszałem o tym, jak bardzo szybki jest One. Zgodziłbym się z tym stwierdzeniem w pierwszym tygodniu. Teraz przecinki i powolne odpalanie aplikacji zdarza się dosyć często. Niewykluczone, że któryś z programów spowalnia działanie systemu. Nie zmienia to faktu, że ogółem Sense jest błyskawiczny. Plus minus, aparat. Duo kamera to kontrowersyjny pomysł. Fajnie to wygląda, ale niestety nie przekłada się na użyteczność. Efekt trzy D jest ciekawy, ale bezużyteczny na co dzień. Cztery ultrapikselowe zdjęcia nie są złe, są nawet całkiem dobre, ale flagowiec ma robić fantastyczne zdjęcia. Poczciwa Lumia dziewięćset dwadzieścia z dwa tysiące dwunastego roku dorównuje, a nawet przebija M osiem w niektórych aspektach. Zaletą jest bardzo szybka migawka, nagrywanie w zwolnionym tempie i H D R, ale z porządną matrycą, jak na przykład w Lumii dziewięćset trzydzieści czy Samsungu S pięć, efekt byłby powalający. Na minus. Przycisk blokady. Nie wiem, kto jest za to odpowiedzialny, ale umieszczenie przycisku blokady u góry telefonu to jakieś nieporozumienie. Przy pięciu calach, gdzie dosięgnięcie tego guzika jest problematyczne i niewygodne. Prawie wszystkie nowe telefony mają już ten przycisk na boku, nawet iPhone. iPhone! Miejmy nadzieję, że M dziewięć odpokutuje ten grzech. Jako były użytkownik Windows Phone zakochałem się w H T C One M osiem. Jest to piękny, szybki telefon z wielkim potencjałem. Nie mogę się doczekać również na M dziewięć. Pełna recenzja nowego H T C jest dostępna na surething kropka p l.